Jestem na farmie po choinkę. Brzydka pogoda, deszczowo. Ja chciałem pokazać, jak wygląda farma. Tam hot dogi sprzedawają.
Like the
Tutaj jest budka, gdzie sprzedawają choinkę. A to jest moja ucięta choinka już. Dwa metry wysoka. Także nie było co za wiele wybrać. Ale chyba pójdę na hot doga. Także to tyle chciałem pokazać, jak wygląda farma w Kanadzie. Pogoda nie dopisała, niestety deszczowo. Nieciekawie. To tyle. Dziękuję.